Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Call of Duty Modern Warfare 2.
The rest of Task Force 141 brought in the ACS, Alan. Two men took down an entire base. I ask much more from you now. Yesterday you were a soldier on the front lines, but today, front lines are history. Uniforms are relics. The war rages everywhere, and there will be casualties. This man, Makarov, is fighting his own war, and he has no rules, no boundaries. He doesn't flinch at torture, human trafficking, or genocide. He's not loyal to a flag or a country or any set of ideals. He trades blood for money. He's your new best friend. You don't want to know what it's cost already to put you next to him. It will cost you a piece of yourself. It will cost nothing compared to everything you'll save.
С нами Бог. Remember, no Russian.
Często pytaliście o to, czy ta legendarna misja pojawi się w naszej serii. Nie mogłoby być inaczej. Choć myślę, że spróbujemy spojrzeć na nią z innej strony i zobaczyć, czy jakiś cywil jest w stanie tu przeżyć, jeżeli tylko my nie przyłożymy do tego ludobójstwa ręki.
Up the stairs. Go.
Swoją drogą, w czasie, gdy ta gra wychodziła, to o samej misji było dość głośno. Teraz myślę, że te obrazy aż tak bardzo nie szokują jak te 10 lat temu, patrząc szczególnie na serię Call of Duty, gdzie w ostatniej odsłonie spotkaliśmy się nawet z walczącymi dziećmi. Ale mimo wszystko te obrazy są mocne.
Będąc przy ciekawostkach, twórcy też dają możliwość pominięcia tego zadania, jeżeli ktoś nie czułby się moralnie na siłach, aby tego dokonać. I nie ma to żadnego wpływu na postępy w fabule, tak? Nie mamy tu żadnych znajdziek. Ewentualnie to, co tu zrobimy, bądź czego nie zrobimy, też nie wpłynie na ocenę naszych misji.
Let's go.
No tak, prawie on time, ale widzę, że chyba bez Warszawy niestety. A może i tym razem stety.
They're right on time. Check your weapons and ammo.
I've waited a long time for this.
Haven't we all?
No cóż, w tym momencie musimy nieco jednak zmienić nasze podejście, bo walczymy o życie. A także mam wrażenie, że sam Makarow mógłby zacząć się zastanawiać, dlaczego mamy wszystkie magazynki
This way, let's go. Go.
i jakoś tak niechętnie pociągamy za spust.
Группе 4 следить за вторым терминалом. Террористы могут пройти через подземный туннель.
For Zakhaev.
Прием.
FSB, take them out.
Ta jedna z nielicznych rozgrywek, gdzie możemy stanąć po złej stronie. A i nóżki jednak nic nie zmieniają. Jak rozumiem, tu nie ma sensu też strzelać w sam pancerz.
Группа 6, мы отправляем грузовик к 17-му выходу второго терминала.
Zdecydowanie nieczęsto mamy okazję na coś takiego. Kolego, to zaraz wybuchnie. Uwierz, że nie chciałbyś zginąć od wybuchu. A nie mówiłem, że wybuchnie? Zastanawiam się. Trochę. Utknęliśmy w martwym punkcie. Może to go nieco ożywi. No nie wygląda to dobrze, ale mam wrażenie, jakby tych granatów było jednak trochę więcej. Chyba że możemy ich oślepić. Zaraz zobaczymy to. Tak. Chyba nawet lepsza opcja niż zwykły granat. A co raz jeszcze? Ciekawe, kim jest ten gość. Tak ważny, że potrafi zorganizować taką akcję, a jednocześnie tak nieważny, że nie korzystamy z sytuacji, aby go tutaj ubić.
30 seconds. Go. This way, let's go.
Ale pewnie dowiemy się niebawem.
Hallway clear. Hold your fire.
Ну, шевелитесь, get in! We've sent a strong message with this attack, Makarov.
That was no message. This is a message. The Americans thought he could deceive us. When they find that body, all of Russia will cry for war.
The Russians ain't gonna let this massacre go unanswered. It's gonna get bloody.
Too right, mate. Now in the eyes of the world, they're the victims. No one's gonna say a word when the Russians club every American they can reach.
Makarov was one move ahead. Now he's left thousands of bodies at the feet of an American.
We're the only ones who know it was Makarov's op. Our credibility died with Allen. We need proof.
Follow the shell. Alejandro Rojas.
Never heard of him, sir.
You know him as Alex the Red. He supplied the assault.
One bullet to unleash the fury of a whole nation. Which means that...
He's our ticket to Makarov.
Ghost, the plates are a match.
Copy. Any sign of Rojas' right-hand man?
Negative. They've stopped twice already, no sign of him. Wait, they stopped again. Stand by. Got a positive ID. Whoever these guys are, they're not happy to see him. Ghost, we have a situation here. Get down! Get down! He's getting away! Roach, let's go, let's go! Ghost, our driver's dead. We're on foot. Meet us at the Hotel Rio and cut him off if you can.
Roger, I'm on my way.
No na 30% to gość, którego szukamy. Pozostałe 70%. Mimo wszystko to Brazylia.
He went into the alley.
Non-lethal takedowns only. We need him alive.
Udam, że tego nie słyszałem.
Roach, take the shot. Go for his leg. He's down.
Roach, this is gonna take some time. Go with Meat and Royce and check out the favela for any signs of Rojas. That's where this guy is headed.
Let's go.
Amatorzy. Chcą go przekupić fajkami. Bo chcecie go przekupić fajkami? Gorzej jak nie palący. Ale za to my mamy palący problem. I widoki niczym z FIFA z jednego roku. I nawet jest piłeczka.
Meat, get these civvies out of here. Roger that.
Piłkę weź... O, o.
Bravo 6, be advised. We've engaged enemy militia at the lower village. Roach, I'm with you. Watch the rooftops. Go!
No przyznam, że nie jest lekko. Wydawało mi się, że widziałem tam kogoś w oknie. Widziałem kogoś w tym oknie. Ta niska czułość analogów z jednej strony jest fajna, ale z drugiej, no przy tak wielu przeciwnikach zmiana celu nie jest wcale tak prosta. A nie chciałbym znowu nim machać jak szalony na lewo i prawo. Więc mam nadzieję, że coś z tego będzie. Przeżyjemy to jakoś. Jak załatwimy wszystkich na dachu, możemy wybrać się na ziemię, chociaż to jest Call of Duty. I czasem walka z przeciwnikami to może być niekończąca się historia niestety. Dopóki nie ruszymy naprzód. Jest to jakieś wejście na dach? Niestety. No nic, jestem prostym żołnierzem, widzę czerwone beczki, strzelam w czerwone beczki. Oho. Ci nie ukrywam, że chciałbym się gdzieś ukryć. No, ale szczęście.
Royce, give me a sit rep. Over.
Lots of militia, but no sign of Rojas over here. Over!
Copy that. Keep searching. Let me know if you see him. Out.
Blacha. Gorzej, że jesteśmy otoczeni. Odejdź stamtąd! Piękny granat. Ten domek jest nasz.
Meet us down! I repeat, meet us down!
Odejdź od tych beczek. Jak my mamy strzelać w beczki, jak on je broni? A... Dobrze słyszałem, że nasz kolega Mięcho właśnie zrobił za mięso armatnie. Dobra, dopóki nas nie widzą. Jeszcze jeden błyskowy i przed siebie.
Got Rojas' location. He's headed west along the upper levels of the favela. We'll keep him from doubling back on our side.
Tak sobie wyobrażam działanie sił służb specjalnych.
Keep going and cut him off up top. There's no time for backup. You're gonna have to do this on your own.
Tak czułem. O, o.
Good luck. Out.
Za każdym rogiem. O, wow, psy!
Roach, territory and they know it well. Keep an eye open for ambush positions and check your corners.
Kurczę, to... Tego się nie spodziewałem. Najgorzej, że jesteśmy otoczeni.
Tych gości słychać z każdej strony. Wydaje mi się, że jeszcze jeden wbiegł po schodach. Jak my mamy przez to przejść? Gdzie są nasi sojusznicy? Mam nadzieję, że mają się dobrze. No nie mogę tak szybko, tak wysoko podnieść. Spokojnie. No słyszę ich tutaj w alejce. Co oni doniczkami rzucają? Kurczę, jeszcze tu ktoś... Tak, jest tu. O, o. Gdzie on zniknął? Błyskowiak błyskowy, zwykły granat. Niech tam się te lepianki no rozwalą. O, o. Tak. I tyle z doniczek. Teraz wiem, czemu je wywalili. Ty leżysz. Strach postawić krok w jakąkolwiek stronę. Tu wszędzie są dachy, gdzie oni mogą stać. Co więcej, to jest tyle przeszkód, które nam pozwalają, nie pozwalają oddać czystego strzału. Żadnych apteczek, żadnych dodatkowych żyć. No dajesz tę głowę wyżej. Ostatnim strzałem. Ktoś jest z tej strony. Nie, tu leży. O kurczę. Z RPG do nas. Mógł chociaż broń nam zrzucić. Ruszamy dalej. No przecież wśród tych drzew to ich zupełnie nie widać. O, o. Coś można było podejść im to odrzucić. La fiesta? No raz można chyba. La fiesta! Świetnie, że komuś to krzywdę zrobiło. Gdzie jest nasza... No właśnie. Z granatnikiem. No dopóki jego nie pokonamy, nie chciałbym wychodzić specjalnie. No właśnie. Tu w tej grze się nawet nie da ich nie pokonać. No dawaj z okna. Dobra. To nam pozwoli trochę ruszyć, bo ile można czekać, ale najgorsze, że tu jest jakiś gość, którego zupełnie nie widzę i chyba go potraktujemy w ten sposób.
I'm about half a click to the market. I can see Rojas running across the rooftop on my right side.
Roger that. Roach, we're corralling him closer to your side of the hill. Keep an eye out for Rojas. He's still making his way across the rooftops.
Gdzie te... A, to ten męczący, niewidzialny. No trzeba przyznać, że przeżył i tak swoje. No co tu wyszło? Do budynku.
We can't risk it. Do not engage.
Znaczy mam wrażenie, że w tej grze chyba najgorsze, co można zrobić, to zatrzymać się w miejscu i pozwolić zgrupować przeciwnikom. Ja chyba nie żyję. Więc ruszamy naprzód. I pomyślimy za chwilę, co dalej. Harry? Ja. Może nas przechowa na moment.
Roach, gonna climb up at the summit. Keep pushing him that way. Go, go!
Piękne go, go. Wiem, że mamy granaty błyskowe, ale to też nie takie proste, żeby w takim miejscu pełnym akcji nagle z nimi granatami się tutaj obrzucać. Czasem trzeba jednak. Mam wrażenie, że coś w tej grze jest nie tak. Przecież ta liczba przeciwników. Dawaj nam byle co.
Ghost, he's going for that motorcycle. No, he's not. Okay, we've got eyes on Rojas. Wait, ah, shite, he's headed back towards you. Nice. He's breaking to the right again. Roach, if you see him, do not shoot him. I need him unharmed. Roach, keep pushing up the hill. Don't let him double back. Roach is on the move and headed your way. Go, go! Roach, he's jumped another fence and he's still headed towards your end of the favela. Keep moving up. Go, go! Keep corralling him up the hill. We'll climb up at the top. Ghost, I'm going far right. Roger that. He's gonna get away! No, he's not.
Front runner, this is Bravo 6. We've got the package. I repeat, we have got the package.
Command, ready for dust off. Send the chopper. Coordinates to follow. Bollocks! The skies are clear. Send the chopper now! Command's got their head up their arse.
Dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem.
We're on our own.
Grał z wami Corle. Trzymajcie się. Hej, hej.